Hej, siemanko mordeczki, tutaj wasz ulubiony youtuber Morsta. W dzisiejszym odcinku, tak jest, drugi odcinek FIFA Mobile, druga droga po Alissona. Wbiliście próg łapek, który był 3 łapki, a wbiliście w 5 łapek w górę, dlatego bardzo jestem wam wdzięczny za to. I dzisiaj, zobaczcie, ja sobie jeszcze tak sobie patrzę, no ładnie tutaj. I sobie pograłem sobie meczyki i tu odebrałem 50 punktów tutaj. Tak, i tutaj ładnie odebrałem wszystko. I lecimy po Alissona 95 overall, który ma 3000 punktów. To naprawdę dobry zawodnik. Ale nie myśl, ja sobie tak pomyślałem, że na przykład mógłbym kupić za 2050 albo za 1000 FIFA Pointsów, albo raz 10 i dostać 2,5 tysiąca, ale za 10 tysięcy FIFA Pointsów, jak to się mówi, 2,5 tysiąca tych punkcików. To zobaczcie, jakbyśmy już byli tutaj, to bym już sobie odblokował Dembele i oczywiście jeszcze bym odblokował chyba tego pana, czyli Corona, nie, albo Gimeza, ale Gimez już i oni bardzo już dużo kosztują. Albo ja bym przeszedł tutaj i bym tylko tutaj wbił 1000 i bym miał milion. I tu polecam wam bardzo zbierać hajs, bo to się najbardziej opłaca. Ja tu jeszcze nie zebrałem ani tu, dlatego potrzebuję 300 punktów. Oczywiście. I tutaj tak, przejdziemy sobie do zakładki Player Box. Jeszcze chciałem wam pokazać. Tutaj trafiłem dzisiaj jeszcze jednego zawodnika. Tak, i tutaj trafiłem 1000, 100 tysięcy, 50 tysięcy chyba coinsów. Oczywiście. I teraz tak, wchodzimy sobie tutaj i mam 45 punktów. I ja to sobie teraz, to jest 30 ponad. No dobra. Tutaj mam, no to tak samo, ale dobra, tutaj nie mogę, bo tu muszę czekać, ale tutaj mógłbym, no, niektóre rzeczy wykorzystać. Na przykład za 30 i bierzemy, bo ja nie mam pieniędzy na razie i tu naprawdę ciśnie u mnie taka, no troszeczkę bieda z pieniążkami, ale jestem. I teraz patrzcie. Wchodzę do Star Passa i powiedzcie mi, czy się opłaca teraz kupować Star Pass, napiszcie w komentarzach, bo mi się wydaje, że się opłaca, bo mam już 100 tysięcy. I naprawdę polecam jeszcze wbić do mojego Legionu FC Morsty. Overallowo nic nie trzeba, oczywiście poniżej 50 overallowo wyrzucam z drużyny. I co dzisiaj będziemy robić? Będziemy na pewno sprawdzać A właśnie, chciałem wam pokazać mój nowy skład. Oczywiście, no się pozmieniało dużo. Pokażę wam tak. Jak pamiętacie, Nelson był w poprzednim odcinku chyba 76 overall albo 77, albo 70, już nie pamiętam. Ale bardzo ładnie podskoczył overallowo, na 80 go podbiłem. Potem mamy Holhirhane, który mamy na CM, czyli ma 80 overall i Jamesa, i House'a, Matipa, i Krylwca, i Noword, chyba tak się czyta. I teraz będę kupował Kama, CMA, będę kupował oczywiście teraz, bo sobie wypatrzyłem. Overall oczywiście 79 na 80, 79 na oczywiście 9, jakie 90, 80. No dobrze, dajmy 81 albo 2 dajmy, może będzie lepszy. Oczywiście team, no przepraszam bardzo, no może być byle co. Przepraszam, no mogę, o dobrze było. O, dobra. I jest pozycjon, cam, poproszę, tak jest. Czy mi znajdzie? Tak jest i mamy Dele Alli, Mesut Ozil, Rodriguez. No, takich słabszych 300 tysięcy, 79 overall. No, tutaj słabszych piłkarzy mamy, ale no Özil. Mówię, dobrze? To jest Dele Alli? No chyba tak, to jest chyba Dele Alli, ja nie jestem pewny teraz. 500 tysięcy ponad kosztuje, nie wiem, skąd jak na to pieniądze wezmę. I tak pomyślałem, żeby kupić, już wam powiem, już chwileczka, 90 overall pomocnika. Oczywiście Bruno Fernandeza 85 albo Bruno Fernandes 87 overall. To jest po prostu kod, no można tak powiedzieć, no, w napadzie, ale to 5 milionów on kosztuje, dlatego jak chcecie, żebym go kupił, to zostawcie tutaj takie 10 łapeczek w górę, to go postaram się zdobyć, ale nic nie obiecuję. Ale Bruno Fernandes na pewno trafi za niedługo do naszego składu. W ogóle jest teraz ten turniej weekendowy, weekend. No i no mi się nie udało, mam 0 tych ticketów na no, 21 punktów. No chciałbym ten Coman zdobyć, ale dzisiaj sobie zagramy może A w ogóle chciałem, najpierw musimy zagrać tutaj na spokojnie, czyli Champions League, bo przecież mamy drogę do Alissona, naszego kochanego, 80, 95 overall. Naprawdę to jest bestia w bramce. Defending 100, Reflex 106, Kicking, nie, jak się to czyta tutaj, 103 Kicking, 108 goalkeeper position, handling 100, 34 ball control, reactions, stretching, jumps. No po prostu to jest bestia moim zdaniem. No po prostu free kill, czyli no ładne bramki, no to u niego to nie muszą być, bo to bramkarz. Oczywiście tak, waży 91 kg, strzela special try lot on rock goalkeeper. Chyba strzela lewą nogą, wybija piłkę. Nie jestem pewny, ale mierzy 1,91 m, tu wyższy od De Gea jest. Naprawdę to jest bestia, którą chcę bardzo i się przyda. I tutaj będziemy dzisiaj spróbowali, będziemy próbować oczywiście zdobywać tutaj te punkciki. Tutaj w ogóle powiedzcie mi, tutaj z bonusem mecz, tutaj z Paris Saint-Germain, nie rozumiem. Wygrywałem i patrzcie, mam o 3 więcej overalla niż od nich. Ja mam pytanie takie do was. Czy się opłaca po prostu tutaj się męczyć? Czy tutaj kupić sobie 15 energii? Ja już coraz mniej mam tej energii, ja czekam, żeby to się zrestartowało całkowicie. Bo ja coraz mniej tej energii mam i no po prostu no jestem w tyle, bo powinienem mieć dużo energii, ale tutaj no łatwe są wyzwania, na razie takie easy. Oczywiście to będzie ciężko, o nie, no to będzie ciężkie faktycznie. Kylian Mbappe. A i właśnie powiedzcie, czy Mbappe zmieniamy, czy nie? Serio, no nie umiem tego przejść, dobra, no umiem jednak. No zobaczmy tutaj. Przepraszam bardzo, czy teraz pan powinien mi powiadomienie przywołać? Dobrze, zostawmy ten jeden punkcik, tam miejsce z nim. Ale w idealnym momencie to skręciłem tą piłkę, bo to było nawet śmieszne, że tak skręcam tą piłkę. Cyk, pięknie. Cyk tutaj, cyk teraz tutaj.
I tutaj chyba, no nie, muszę cofnąć, muszę. No dobra, no udało się, na dwie gwiazdki się udało. I teraz tak, pięknie tutaj zdobywamy Daily Hubs Arena Skills, coś tam, coś tam, nie wiem, jak to się czyta dokładnie. Ale mamy 15 tego. Dobra, tutaj odbieramy oczywiście sobie punkciki, czyli group pointy 15. Ok, a już wiem chyba, o co z tym chodzi w ogóle. Aaron 6 Skill Star UEFA Champions League Legion Star Skill Games. Czyli jak zrobicie ile gwiazdek maksymalnie, no to musicie to powtarzać. Dlatego to jest fajne i ja to sobie będę ciągle powtarzał i sobie punkciki będę na tym nabijał. Ale teraz przejdźmy tutaj, do River tutaj. Dobrze mówię, River? I zobaczmy, co byśmy najpierw odebrali? 200 tysięcy czy 100? Ja bym oczywiście zabrał 200 tysięcy, potem końcówkę 100, bo to najbardziej mi się opłaca na razie, bo ja zbieram na tego przecież zawodnika. Tutaj mamy też, ale tutaj musimy już mieć 25 tysięcy punktów, dlatego to bardzo ciężkie będzie do zrobienia. Ale wam pokażę, wytłumaczę wam pomału, o co z tym chodzi. I tu coraz mniejsze są krateczki, coraz trudniej będzie piłką kontrolować. Widzicie? I tu jeszcze się nawet rusza, widzicie? O, jeszcze dotknąłem, jeszcze straciłem punkta. Jeju, bo ja tracę, halo. Dobra, udało się jakimś cudem. Jaja ze mnie robicie. No chyba jaja, że to trzeba tam naokoło biegać. Dlatego wam polecam tutaj easy robić ciągle. Easy i normal, bo to... Dobra, jakimś cudem mi zaliczyło, ale... No chłop biegnie tutaj pijany, wychowany w czterech browarach. Jezus, no zalicz mi to, dobra, git. Dobra, pięknie. Pięknie porobiony. No po prostu no normalnie się nie da przejść, bo to jest nierealne, żeby... Bo typo po prostu podhacza mi pod nogę, no widzicie, no sami chyba widzieliście. Dlatego wam polecam robić easy albo oglądać po prostu sobie, o, albo coinsy sobie te, jak to się robi tutaj, tak o. Ja wam po prostu polecam, ja spróbuję zrobić te 6, ale nic nie obiecuję, te 6 będzie bardzo ciężkie do zrobienia. No po prostu easy róbcie, no easy to łatwe, naprawdę polecam wam, bo te easy no to nie musicie tyle robić specjalnie, ale tutaj ja straciłem już 1000, przepraszam bardzo, i tutaj już 1500 straciłem, 2000, dobra, 1000, no tam coś odrabiam, ale no co z tego.
No. Jezus Maria. Ziomek nawet mnie goni już pomału. Pięknie tutaj, cyk. Chłop będzie tutaj na mnie kampił, rozumiem. No zróbmy te już trzy, proszę, daj mi już trzy. No widzieliście, no nie udało mi się trzech zrobić, no zrobiłem 23 tysiące. No po prostu ciężko było, ale zdobyłem club pointa kolejnego, czyli już 5. Czyli powinienem tutaj jeszcze sobie odebrać tutaj specjalne nagrody tutaj. I tu bardzo dużo tych specjalnych nagród odebrałem, lol. Dobra, no a jeszcze tutaj oczywiście Klim, musimy dwa i... No po prostu ja będę, no spróbuję tutaj jak najdłużej tutaj. Może special match się zrestartował, ale nie widać, żeby się zrestartował. No po prostu, no się nie zrestartował, no mamy 95, no by się przydały te 200 tysięcy z końców, tutaj kolejne 500, tu już 750, tutaj już jest milion i tu jeszcze 300 tysięcy jest do odebrania, ale na spokojnie wszystko, no musimy się spieszyć. Jakbyśmy trafili takiego Brozovicia, o Jezus, 94, bym go sprzedał chętnie, bo by mi nie spasował do składu w ogóle, ale okej. Dobra, co miałem zrobić? Oczywiście w następnych odcinkach będę próbował kupić Bruno Fernandeza, ale ciągle on jest w sklepie, no to łatwo będzie go kupić. Oczywiście dzisiaj będziemy też skill boostować naszych zawodników, no bo oni potrzebują wyższy overall tutaj. Loading shot na przykład, ten chłop potrzebuje, naprawdę, on jest nienormalny. 27 level w ogóle ja mam. I 30 staminy dostałem niepotrzebnej. Lol. No tutaj, no 10 tysięcy, no tu już muszę poświęcić serio pieniążki, żeby ich poodbijać, żeby wyższy overall był. Każdy, żeby miał wyższy overall. Dlatego zostawcie tutaj kolejne kilka łapek. Dobra, zróbmy próg. Jak wbijecie 6 łapek w górę, to kolejny odcinek pokazuje się natychmiastowo na odcinku. A ja tutaj może Matip skoczy na 82. Oczywiście, że nie wskoczy, bo mu się nie chce. Dobra, atak. No atak nie robimy, bo na ataku nikogo nie mamy. Ball control też. Tutaj też nikogo nie mamy, lol. To po co ja to robiłem? Dobra.
Tutaj musimy, no chyba shootings ktoś miał? Nie, nikt już chyba. A, dobra, to git chyba powinno być. I no dalej się nie udało, no szkoda. No powinienem tutaj pomocników albo tutaj Robinsona podbić, albo po prostu bramkarza na wyższe overall wbić. No po prostu, no żeby było. 92 tysiące. No 84, no to... No nie, Alissona byśmy mieli. To może, nie wiem, obrońców na razie, może takiego Jamesiego byśmy podbili. Na jakiś tam overall. 4 overall ponad. To jest bardzo dużo. Ale na razie nie będę się tym martwił. Zobaczmy, co dzisiaj w ogóle w sklepie, bo w sklepie no widać, tutaj nic ciekawego nie ma. A właśnie, kochani, jak chcecie, żebym kupił tego zawodnika, czyli Kostic, oczywiście to zostawcie tutaj 10 łapek w górę, to ja go kupię, bo to tylko 10 zł niecałe on kosztuje. I tu w ogóle kolejny raz Kostic jest. I tak kolejny, i kolejny, i kolejny. I tutaj mamy w ogóle ile? 3,5 miliona! 3,5 miliona tu jest tutaj. 2,5 miliona za Kosticia. To wiecie, ile to jest pieniędzy? To ja mógłbym takich pięciu Fernandezów kupić. Czy mamy darmową? Tak jest. Otworzymy sobie jeszcze na odcinku szybciutko darmową paczuszkę. Uwaga, co tu wyleciał? Marian. No CB, no się nie przyda. O, long passing, no się przyda. Skill boosty bardzo na propsie są teraz. I mi się bardzo przydadzą. I tutaj jeszcze 10 gemów odbieramy i 20 Delis Krok. No tutaj, no spróbuję tutaj tą elitkę zabrać, ale no będzie ciężko tutaj zabrać. No oczywiście. A właśnie, kochani widzowie, napiszcie mi, o co chodzi z tymi punktami, z tymi ikonami, icons pointsami, bo ja dalej tego nie rozumiem. Tutaj, no możemy tą paczkę otworzyć, 1 złoty zawodnik, dobra, no otwórzmy na odcinku, taki odcinek otwierania paczek, dobra, 71, jest ok. CDM, fajny zawodnik trafił się. Takich, o, takich, no takie trzy paczki byśmy otworzyli na pewno, ale na razie pieniędzy już nie mamy, widać. I co, tutaj w ogóle mam GMR na znaczniku zapytania i tu troszkę mnie zastanawia czemu. W ogóle, gdzie ty grasz? Atletico de Madryt? No ty mi się nie przydasz, bo ja nie robię z hiszpańskiej ligi. Oczywiście tutaj, no nie mam nic, no tutaj. No 20 tysięcy, no to takie... Nie, nie, nie.
Tutaj, no to takie levele, no to trzeba kupić Adidas GRR, pobrać aplikację i dopiero. Ale zobaczmy tutaj VIPa naszego tutaj od razu. I zobaczmy. Jakbyśmy kupili tutaj chyba. Gdzieś tutaj będzie zawodnik, mi się tak wydaje. Tutaj milion już. Tutaj 25 tysięcy i VIP Store Pack, czyli jakbym kupił za 2050 FIFA Pointsów, to bym miał Market Perk. No po prostu no takich. No po prostu opłaca to się kupować, bo to na razie no to nam nic nie dają takie drobne. Tutaj 2,5 miliona 75 tysięcy gemów to jest, to bardzo dużo gemów jest na taką dużą skalę. A właśnie, chciałem wam pokazać jeszcze, jak to się mówi, ten, który za 5 dni się kończy chyba ten event. Tak, ten event się za kilka dni kończy. Po prostu i no po prostu przestałem w niego grać, bo po prostu no mam 200 tych punktów, ale co mi to z tego da, jak RB, no Bayern Monachium nie zdążę już uzbierać, bo to jest niemożliwe, to trzeba mieć 5000 punktów ponad. Ale wiecie co chciałem? Na kogo zbierać? Chociaż na tego Puzola albo Dia, na Dia, ale no po co, jak tu już nic się prawie nie dzieje. No Fade, no tu na Fade, no to mam 50 punktów, no tu 150 tysięcy coinsów, no tu jeszcze 250 tysięcy coinsów, no to takie ech, ech. Tutaj skill boost, no tutaj outflow, no po prostu no how to play mamy. I tutaj chyba mamy sadzonka nasze. I tak, mam trzy sadzonka, które mogę chyba na trzy. I tu mogę nawet trafić 100 tysięcy. I jakbym walnął 100 tysięcy teraz. <laughs> I o tym właśnie, kochani widzowie, mówiłem. Trafiłem 100 tysięcy z powrotem odzyskałem. To jest niemożliwe. Ja tak mówię, jakbym trafił 100 tysięcy i takie surprise, 100 tysięcy. Mamy 10 placków, wow! A ja tego nie zauważyłem, to po dwa placki idzie. Dobra, otwieramy. Trzy punkty, kurde ześ. Dobra, jeszcze raz. No, trening. Dzisiaj to taki odcinek otwierania paczek bardziej. O, skill boosty się przydadzą. No proszę, proszę. Daj mi zawodnika 78. Znów training points. I ostatnia paczka.
50 tysięcy coinów. Buja, dobrze jest. I tu takie... Kurde, no już nie możemy otworzyć, no szkoda. Musimy czekać 22 godziny, żebyśmy otworzyli kolejną paczuszkę. Ale no fajnie się tak... A tu się tak nie spodziewałem, że to takie wylecie. O, surprise. <laughs> No. Każdy się chyba tego nie spodziewał, że takie 100 tysięcy mi z powrotem wróci na konto tak łatwo. No i tutaj mamy 75 punktów i tutaj jeszcze jakbym odebrał, to muszę mieć naprawdę dużo punkcików tutaj. Dlatego tu trzeba sobie nabijać ciągle. Tu tak 5, 5, 10, 10, 15 i tutaj już jest 25 i tu druga połowa. No to spróbuję całe przejść z wami oczywiście, kochani widzowie, spróbuję to razem przejść i zobaczymy, jak mi pójdzie, ale powinno być git. Na razie to takie spokojne. Na razie. No, to tylko głupie takie właśnie jest, że tu jest ruszane. O właśnie, o tym mówiłem. O, udało się, idealnie na pachołek wleciało. Jakim cudem, ale okej. Okej, mamy Health Points 5, no. No pod koniec takie już 10, 15, 25 łatwo się szybciutko wbija. To przyznam rację, ale tam reszta 5, no tak piątki, no to są słabe moim zdaniem. Powinny być po 10, po 15 i po 30 max. Bo to takie... No przepraszam bardzo, no to... No halo, halo. Dobra, udało się pierwsze. Ja po prostu będę teraz to robił, żebym odebrał jak najwięcej coinsów, bo będę chciał Bruno Fernandeza kupić, który jest bardzo OP moim zdaniem, bardzo. On jest po prostu niszczycielem piłki. Ja mogę siedzieć na tutaj zesranej do jutra. Oczywiście będę siedział i znów będę zarabiał, zarabiał, a będę miał z 500 tysięcy, 700, nawet ten milion, nawet jak dam radę. Oczywiście, ale tu trzeba ciągle grać, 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 aż no po prostu się nabije te punkciki wszystkie. Okej, ale to łatwo, tutaj wrzutka, bramka, 1000. Kolejna wrzutka, o, tu już wyjął, tu już wyjął, ładnie bramkarz wyjął, przyznaję rację, ale już tego nie wyjął. O, znów wyjął. O, tutaj jakiś Neuer się trafił, ale już czwartego, ostatniej próby nie wyjął i normal przeszliśmy, no można tak powiedzieć, że na easy, ale tutaj już po 10 punktów idzie, to tu już bardzo dużo. I tutaj mamy 3 i tutaj ostatnie 3, czyli na 0 wyjdziemy.
Po prostu. Tak jest. I lecimy. No po prostu, no powiem, że tak, no ten tryb jest fajny, można dużo coinsów na nim zdobyć. No po prostu super. No po prostu super, ale polecam wam, jak jesteście właśnie na tym trybie, to próbujcie jak najmocniej uderzać w okna. Bo za te okna macie kilkaset tysięcy punktów nawet, przypadkowo. No mi się udało 3000 zrobić. 3128. No to naprawdę dużo. A właśnie, kochani widzowie. I teraz możecie obstawiać ten mecz, drugą połowę. Możecie obstawiać, ile bramek strzelę w tym meczu. Na pewno, no i ja wam nie powiem, ja będę się starał jak mogę, ale na pewno będę wszystko, no po prostu każdą robotę spieprzę swoją, którą mogę wykorzystać. Ale możecie już obstawiać, ile mogę strzelić bramek w tym meczu. A już chyba pierwsza wleci. <laughs> Jezus. Co to miało być? A sobie zobaczmy, kochani, na tą powtórkę, bo nie wiem, co tu się właśnie odwaliło. A, powtórek nie ma, ale chyba widzieliście. Możecie to sobie na zwolnionym tempie to puścić. I sobie samemu przeanalizować. Dobra, tutaj pięknie, tutaj Robinsonem, tutaj, ale się nie no dalej piłkę mam przy sobie. Dośrodkowanie i tu już obrona broni. No możecie, no po prostu jak obstawicie 1 do 0, no to 1 do 0 i wygrywacie. Za to nic nie ma, ale możecie obstawić, mieć warto, może przyjdzie wam szczęście. A właśnie, jedna łapka w górę to jeden gol dla mnie, albo jeden group point na tym, jak to się mówi, na UEFA Champions League na tym trybie. Dlatego zostawcie jak najwięcej tutaj łapeczek w górę i polubień, żeby ten film trafił do większego grona odbiorców. A już ja bez mniejszego tutaj gadania się zajmuję tutaj meczem, bo tutaj już się robi groźnie, już 70 minuta, oni coraz groźniej się zachowują przeciwko do mnie. Ale tutaj Kylianem Mbappé, no to muszę zmienić oczywiście Kyliana Mbappé, bo on tutaj nie pasuje, zobacz. Ja! Serio Mbappé tutaj nie trafił od słupka. Ja cię nie mogę. Ja cię nie mogę. Od słupka nie mógł trafić. To są jakieś żarty czy co? Ale dobrze, tutaj już atakują mnie z powrotem. Nie wiem czemu. Proszę mi stąd pójść, proszę pana. Ale pięknie tutaj zagrałem, ale tutaj oczywiście wykorzystana akcja, się lubią mścić. Zaraz tutaj będzie.
O, tutaj, tutaj ładnie. I trafione Robinson, druga brameczka, no. Ja nie wiem, czy on... Nie, to chyba nie był Robinson, że ostrzelił dwie bramki. To chyba był pomocnik. Pomocnik strzelił z główki, chyba z nogi albo z główki i bramkę trafił ręką i trafiła się od poprzeczki do bramki, chyba tak. Po prostu, no możecie napisać w komentarzach, kto strzelił pierwszą, a kto drugą, no drugą, no można tak powiedzieć, że no Robinson to już wiem, ale no możecie napisać, kto pierwszą, bo już zapomniałem strasznie. Taki ze mnie ciamajda, ale tutaj pięknie akcja, ale rzut rożny może będzie. Tak jest, pod koniec meczu jeszcze rzut rożny, oni mogą to wyrównać nawet. Jak zdążą? No właśnie o tym mówiłem. 90 minuta, 2 do 1. Oczywiście. I tutaj, no zaraz koniec meczu powinien być. Tak jest, koniec meczu. 2 do 1, ja wygrywam. Kto obstawił, że 2 do 1, 3 do 1, no to kto był blisko, to był blisko, kto był daleko, to był daleko. Ale tutaj mamy, zdobywamy 25 tokenów. Cream, odbieramy ciasteczka, piękne Pix Cracks i otwieramy jeszcze jedną paczuszkę, która się przyda. I tutaj skill boosty i mamy jedną tutaj, się mówi, jedno ciasteczko, które no powinno być, ale szkoda. I teraz idziemy na Fejdla. Fejdla, dobrze mówię? Tak. I mamy 95 i 75. I chyba nie uda nam się odebrać, bo tu 75. Tak, nie uda nam się, a szkoda, bo... No szkoda troszeczkę, bo myślałem, że się uda. No i co, kochani, to tyle z tego odcinka. No powiedziałem, co miałem powiedzieć. Bruno Fernandes będzie kupiony na pewno do mojego składu, bo on jest po prostu bestią. A ja się z wami żegnam tutaj z ekranem. No po prostu. Przepraszam bardzo, czy możecie mi tu nie plumkać? Jeszcze zobaczmy tutaj, no nie tutaj, przepraszam. Tutaj zobaczmy jeszcze raz, przypominam o mojej grupce, czyli Legion, czyli FC Morsty, tylko spacja Morsty. I możecie wbijać, tylko oczywiście minimum overall 70 powinien mieć gracz. Ja się z wami żegnam, bo ja już muszę kolejny jeszcze jeden odcinek nagrać. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i